Denis Labryga, Konrad Karwat, czy irytuje cię to, że ludzie tak bardzo w ciebie nie wierzą, nie widzą tych twoich zapasów, nie widzą tego, że wygrałeś szybko dwie pierwsze walki?
Znaczy wiesz co, to Denisowi dokładają presji, nie mi. Ci ludzie ze mnie presję po prostu zdjęli.
Dla mnie presją jest w ogóle cała ta otoczka tak naprawdę. Sama walka to jest wisienka na torcie i troszeczkę tak jakby Konrad uciekał od planowanej, jego planowanej, zaznaczam, porażki, bo nie wiadomo jak będzie. Tak jakby
Znaczy ja nie planuję porażki.
uciekał od tego, <laughs> tak, ale tłumaczysz to, że dla mnie ciąży duża presja, że ty nie masz nic do stracenia, tak jakbyś uciekał od tego po prostu, że przegrasz, nie? No tutaj nie ma tłumaczeń, tutaj wychodzisz, wiesz po co, chyba że troszeczkę chcesz odhaczyć tą walkę poprzez to, że zarobić szybkie sianko, dostając, że tak powiem, troszeczkę twierdząc w piczkę. <laughs>
Kurde.
Mecz już się rozpoczął, widzimy wymianę strzałów.
Kule przelatują zaledwie kilka centymetrów od zawodników.
Och, ten granat może zakończyć ten mecz. Unika eksplozji i jest trafienie.
I jest trafienie!
Co się dzieje? Czy skończyła mu się amunicja? Co on teraz zrobi? To jest magazynek! Niesamowite!
Dodatkowy magazynek zadecydował o wyniku tego meczu.
Nasz zwycięzca otrzymuje skrzynię z niesamowitymi skinami od Keydrop. Ale to nie koniec. Dla wszystkich widzów również mamy coś specjalnego. 2,50 na start oraz 10% bonusu do depozytu z powyższym kodem promocyjnym.
Nie polecałbym ci takiego podejścia, bo nie chciałbym, jako że jesteśmy kolegami, żebyś miał na to wyrąbane, bo po prostu troszeczkę nieładnie z tej strony i się czuję jakbym, wiesz, walczył średnio, średnio na papierze z doświadczonym zawodnikiem.
Znaczy, no nie wiem, czy zauważyłeś, ja...
To się zgadza oczywiście, no ale wiesz po co wychodzisz i chcesz też udowodnić sobie, że tą walkę chcesz wygrać, dlatego
No dokładnie.
Myślę, że Denis powiedzieć, czuję się urażony, Denis, co ty na to?
mogę się czuć urażony.
No, jestem zaskoczony, wiesz, no.
Nie rób mi krzywdy, proszę cię.
<laughs> Nie rób mi krzywdy, no.
Nie będę mógł spać normalnie po nocach, słuchaj.
Co do tego, że ja wychodzę po szybkie, szybkie pieniądze, no sam wiesz, że trenuję ciężko, trenuję 2 razy dziennie, więc no słabe moim zdaniem jest trochę to, co powiedziałeś, że ja gdzieś wychodzę po szybkie siano.
Nie, czy to możliwe jest?
Ja to tak odebrałem.
Tak, miałeś prawo, słuchaj. Czy to możliwe, że ty byś mógł w tą stronę uciekać, w tą stronę uciekać poprzez to, że nakładasz na mnie tak dużą presję i tłumaczysz, że to ja jestem tym przeważającym gościem w tym starciu?
A jak ty myślisz?
Jasne, to się zgadza, ale tylko na papierze. Nie tłumaczmy tego, że nawet jakbym miał przegrać, bo też jest to bardzo możliwe. No nie ukrywajmy, to są sporty walki, nie zawsze gra się do jednej bramki. Nawet się zrymowało.
Ale ciebie to tak irytuje naprawdę, że ktoś mówi, że jesteś faworytem i że to presja na ciebie tak nakłada?
Za dużo razy to jest powielane też. Tak.
Dawaj pierwsze pytanie, Denis.
Słuchajcie, pozwolę sobie, że sobie je zapiszę na telefonie, bo...
Bardzo dobrze, że zapisujesz. Zawodnicy udowadniają, że potrafią czytać.
Tak, bo mógłbym... <laughs> Czym obecnie się przejmujesz, Konrad?
<laughs> Ale tak w życiu?
Ojej, ale ty mnie tak pytasz życiowo, czy tak treningowo?
Nie, tak teraz czym ogólnie w tej walce?
Mam być szczery?
A.
Niczym się nie przejmuję, to dla mnie nie
A nie czasem nie przejmujesz się tym czasem, że będziesz się musiał zderzyć tą swoją siłą w oktagonie ze mną, że będziesz po prostu dochodził po tej walce sporo czasu do siebie i czy to jest dla ciebie też uciążliwe? Ja będę chciał ci udowodnić jednak, że ta przegrana twoja też wisi na włosku. Będę chciał naprawdę pokazać ci, Co to są sporty walki.
Słuchaj, no byłeś u nas w Zenicie, miałeś okazję pokazać chłopakom, czym są sporty walki, więc zdajesz sobie z tego sprawę, że u mnie też leszcze w klubie nie trenują, mam mocny skład, ja z kim bym tam nie wychodził do sparingu, to mam zawsze mocne wyzwanie.
Zgodzę się.
Czy kojarzycie użytkownika YouTube'a Ochocinko, bardzo znany w świecie MMA? Właśnie
Czosnek mi coś mówi, ale o Czosnko nie.
napisał: Labryga amatorze, nie wstaniesz spod Karwata.
O, no, to jest
To ty.
<laughs>
dobre twierdzenie. Nawet nie uciekam od tego, właśnie ja nie uciekam od tego twierdzenia, bo możliwe, że to się stanie.
No, na personel tu było.
Nie wiem, czy będzie mi z tego powodu głupio, ponieważ nie mam jakoś mnóstwo czasu obeznanego tego parteru, który wkład mojej pracy
Przepraszam, że przerwę. To właśnie moje pierwsze pytanie miało być.
do obeznania tego parteru.
To może byś zada, to
Aczkolwiek robimy w podobnych okresach z tym, że ja to robię z przerwami.
Powiązane jest Denis, powiązane jest Denis.
Nie skupiłem się typowo na tym poprzez to, że jeździłem po Polsce, przygotowałem się, ale to mnie w ogóle nie tłumaczy. Na początku w ogóle nie wierzyłem, czy to jest potrzebne.
sportów walki.
Ja z kultury zapytałem się ich, czy to jest tak naprawdę potrzebne Karwatowi poprzez to, że nie jest jakimś wybitnie doświadczonym zawodnikiem.
Na miejscu twoim się trochę denerwował, no bo samo stwierdzenie, że zadzwoniłem do...
Nie. Bądźmy...
Poczekaj, tylko dokończę, że zadzwoniłem do Konrada, że zadzwoniłem do Konrada i się zapytałem, czy na pewno chce tej walki, bo tak też
Ale to są wszystkie moje pytania właśnie mi tu zżera. <laughs> No właśnie, to pozwolę sobie zadać nawet pytanie, chociaż daj mi za Michał, chociaż jedno pytanie.
Tak, ponieważ miałem w swoim życiu doświadczenia... Przepraszam, mogę? Miałem w swoim życiu doświadczenia, gdzie ktoś ustalał...
Polityk.
Jestem Czesław z Łowicza.
Hej.
O, siemanko.
Siema, Czesiu.
Od razu tutaj pozdrawiam Karwata.
Pozdro, pozdro.
Bardzo dobry ziomek, życzę powodzenia w walce.
Dziękuję.
I mam takie jedno pytanie. Wiadomo, że masz siłownię, nie? W Łowiczu.
Tak.
Ona jest zajebista. Najlepsza moim zdaniem w Łowiczu. Są fajne maszyny, są dobre ławki, hantelki, wszystko jest luks, tak?
Coś się tu przyczepisz chyba, kółku.
Sam chodzę, to wiem.
Okej, pracujesz, tak? U Konrada?
Nie. Jestem tam aktywnym ćwiczącym. Karwat, powiedz mi, dlaczego szatnia damska wygląda jak pałac Maharadży, a szatnia męska wygląda jak psia buda po rozwolnieniu kebabowym?
<laughs> Już. Właśnie zaczęliśmy remont szatni.
No.
<laughs> To te sprawy poruszamy, ale poruszamy. Jesteśmy w trakcie remontu.
Aha, czyli obiecujesz, że szatnia męska będzie wyremontowana i będzie lepsza niż damska.
Obiecuję, że kluczyki do szafek będą, jeżeli będziecie je oddawali, też będą. <laughs>
No. To tak z rzutu od razu zapytam się, co trzeba robić i jak długo ćwiczyć, żeby takim być wielkim chłopem jak ty, Denis? Ile ty mleka trzeba wypić albo białka? <laughs>
Dobrze powiedziane, bo w dzieciństwie za mało lata, chociaż dalej jestem małolatem, nie jestem zgredem. Dużo piłem, rano jadłem przed pływaniem owsiankę z mlekiem. No to grubo, bo 7 lat tak wcinałem, jeśli chodzi o same śniadanka. Także dużo mleka wypiłem. No a co mogę ci polecić? Na pewno systematyczność i stanowczość w tym wszystkim, żeby wypracować. Ty, a ja w ogóle się tak zastanawiam, czemu Czesiu nie tego, nie zapytał cię, będąc u ciebie codziennie na siłowni, kiedy ty tam jesteś. <laughs>
To jest, ale nie, to musi być na pewno mój klient, bo zna
A trafna uwaga.
Bo wie, jak wygląda pałac, nie?
standardy. <laughs> Wie, jak wygląda, ale skąd ty wiesz, jak szatnia damska wygląda, gościu, ej?
Mam pytanie do Denisa Labrygi, ale zanim zacznę, to Denisku muszę cię z całego serca przeprosić, bo troszeczkę poddymiająco zadałem SMS-a, powiedziałem, że kiedyś walczyliśmy, uciekasz od rewanżu przede mną, ale to jest taki już stary patent na rundki, żeby cię dodzwonić.
Kto, przepraszam bardzo, czekaj, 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 czekaj.
Nie, to był żart.
Żart.
To był żart
Ale nie było takiego SMS-a, słuchaj.
Ale nie, to do reżyserki. Chyba nie siedzisz teraz w reżyserce.
do reżysera. To, co widzowie zauważyli i również ja, brzmisz trochę jak losowy generator słów.
Co tam?
To znaczy, wydaje mi się, że chyba zjadłeś encyklopedię i za dużo używasz nomenklatury, której nie do końca rozumiesz.
Aha. Możesz tak to odbierać, z tym, że no na pewno jestem sobą i nikogo tu nie udaję. Nieraz mogę się rozkojarzyć, nieraz mogę coś po prostu przekręcić. To jest odczuwalne i tyle, no.
Na co dzień już tak dukasz, dobierasz słówka, szukasz takich wyspecjalizowanych słów, trochę jak Mateusz Borek, tak?
Nie, może jak Denis Labryga, wiesz, no niegrzeczne jest porównywać, chociaż jak wolisz zresztą, nie przejmuję się tym.
Nie, to nie jest z mojej strony żaden hejt, Denis.
To nie...
To jest bardziej taka krytyka ze względu na to, że jesteś no jakby nie było świeży w tym świecie medialnym i dużo osób po prostu zwraca na to uwagę.
Tak. Tak, oczywiście.
No i konstruktywna krytyka zawsze się przydaje. A drugie pytanko mam do Konrada.
Nie wiem, wiesz co... Znaczy, ja jeszcze ci odpowiem. Bartku, słuchaj, wiesz co, kiedyś byłem na wakacjach jednych, drugich i sporo książek czytałem. Może tam była taka specyfika dobranych po prostu słów. No i gdzieś tam przyzwyczaiłem się do tego i tak rozmawiam.
Konrad, czy siła fizyczna, taka, którą wynosisz ze strongmana, jakbyś mógł ją porównać z tą siłą, którą wtedy miałeś na tamten czas, gdy startowałeś w sportach ciężarowych, procentowo, ile jej z ciebie ubyło z tymi kilogramami, które zrzuciłeś?
Wiesz co, bardzo dobre pytanie. Z tego względu, że przechodząc właśnie do sportu walki, zauważyłem, że strasznie głupio trenowałem, jeżeli chodzi o ciężary. W sensie nie robiłem tych mięśni głębokich, brakowało mi tego rozciągania, nie robiłem takich ćwiczeń akcesoryjnych i gdybym moim zdaniem to robił w strongmanie, gdzieś bym był na pewno wyżej.
Mhm.
Jeżeli chodzi o procent siły, która mi została, ciężko jest to stwierdzić. 300 w ciągu zrobiłem lekko, bez żadnego trenowania. Myślę, że te 330 kg na tą chwilę bym targnął, więc spadło mi jakieś z rekordu 60 kg.
<laughs> Dawaj pytanie, panie kolego.
Za co nie znosisz płacić, Konrad?
Za to nie znoszę płacić?
Tak, za co nie znosisz płacić?
O kurde, jakie mocne pytania, ty.
Ale tak wiesz.
Za źle wykonaną pracę.
Okej.
A czym płacisz za źle wykonaną pracę?
Pięściami.
No, ja tak się dogaduję, no, to pytanie za bardzo ogólnikowe jest, ogólne.
Tak, no w sumie. No dobra.
Trenowałeś z Mamedem Chalidowem, kiedy on miał walczyć z Mariuszem Pudzianowskim.
Tak.
Jaki to jest przeskok i jak to wspominasz w ogóle? Bo to jest też ciekawa sprawa, żeby freak mógł sobie potrenować z kimś takim jak Mamed.
Powiem ci, Mateusz, samo to, że Mamed zdecydował się, żebyśmy my mu pomagali w przygotowaniu do Mariusza Pudzianowskiego, to uwierz mi, że to jest dla mnie jedno z większych wydarzeń, jeżeli chodzi o całe moje życie, bo niewiele osób na pewno może sobie to gdzieś wpisać w biografię i uważam, że wszyscy ci fajterzy, których ja znam, daliby sobie rękę obciąć za taką możliwość.
Tak.
Mega było to dla mnie wyzwanie. Bardzo się cieszę, że mogłem właśnie Mamedowi pomóc w przygotowaniach. Co czułem? No kurczę, zamyka się klatka, jest sparring, a tam stoi Mamed Chalidow. To powiem ci, że to jest <laughs> niezapomniane wrażenie.
No i jak to wyglądało?
Stłamsił mnie, no co ci będę mówił, no wiesz, no to, Nie będę ci...
<laughs> No to się...
No wiesz, wygrałem, no co ci... <laughs> Tylko nikt nie nagrał. Nie no...
No dobrze, ale czy jakaś akcja jest, która ci się na przykład udała na Mamedzie, czy to jest tak, że wchodzisz z kimś takim jak Mamed i po prostu we wszystkim jesteś tłamszony do zera?
No ja powiem, a za chwilę będzie dzwonił do Mameda Chalidowa. <laughs>
<laughs> Opowiadaj.
Wiesz co, nie no, udało mi się tam raz gdzieś tam fajnie wejść w tempo, w obalenie, no ale no nie, no to nie będę ukrywał, no tutaj Mamed, no to zabawa to była dla niego, nie?
Czyli to jest tak, że obalasz Mameda i jest koniec.
Ale co ciekawe, ta walka z Mariuszem skończyła się w identyczny sposób jak mój sparring z nim, czyli wszedł za plecy, do żółwia, rozjechał mnie, rozpłaszczył, gdzieś tam ciosami, ciach, ciach.
Czy jest ktoś w tym świecie zawodowego sportu bądź freak fightów, to działa ci na nerwy swoim zachowaniem?
Mówiłem o Piotrze Szelidze, który zaczął mnie po prostu irytować swoją postawą na konferencji Fejmu, na której też byłem, bo postanowiłem sobie, że sam naprawdę jeździł po tych konferencjach i sobie to wszystko sprawdzał. No i to i po prostu no gdzieś tam jak odpowiadał, jak widzowie gdzieś tam zadawali mu pytania, twierdzili jego zarzuty i tak dalej, czy twierdzili po prostu jego zarzuty, jakie on się do tego odnosi i tak dalej.
I którym zachowaniem cię zirytował Piotrek?
No to był taki irytujący i tylko tyle. Ja personalnie go nie znam prywatnie.
Bo Denis Załęcki nawet mówił głośno, że może zawalczyć z Piotrem Szeligą, no i kiedy mieli tą swoją eskalację konfliktu tam na hali, po czyjej ty jesteś stronie w tym konflikcie? Denis Załęcki czy Piotr Szeliga? Mówimy o tej akcji na trybunach.
Ze strony Denisa, no to nie było to jakaś fenomenalna akcja. Raz, że to nie jest dobry przykład dla młodzieży i robiąc taki szturm, mógł to zrobić po prostu gdzieś na osobności. No a co do też w sumie się nie dziwiąc, bo Piotrek tam z tego, co się orientuje, no to dużo szalał w internecie. Też na czy to temat Gleby, czy to temat Denisa. Też takie napinanie się, gdzie później musi liczyć się z konsekwencjami, <clears throat> no to nie jest ciekawe i to wiadomo, że każdy musi się z tego rozliczać.
Jak Denis chciał walkę z Piotrem, to uważasz, że to miałoby sens? Bo Piotrek słynie z tego, że jeżeli, no właśnie pytam, słynie z tego, że jeżeli trafi, no to gasi światło swoim rywalom.
A czemu nie? No to co?
No to pytam, czy taka walka miałaby sens, czy jednak jest za duża różnica umiejętności przykładowo?
Nie, dlaczego? A tutaj jaka jest różnica umiejętności?
Czyli czy...
Tylko wiesz, my jesteśmy z innych płaszczyzn trochę, nie? Ja jednak te bardziej parterowo zapasy, a tutaj chłopaki jednak...
A czemu? No tak, no dobra, no i ale walka jest walką. Walka jest walką.
No to dlatego pytam nieprzypadkowo, bo skoro Denis mógłby zawalczyć, to pytanie, czy ty przyszłościowo chciałbyś kiedyś zawalczyć z Piotrkiem Szeligą, skoro jest to postać, która w jakiś sposób działa ci na nerwy?
Okej. Nie, właśnie kurde, jak ja go widziałem, zobaczyłem go tam za, to ogólnie się spóźniłem na tą konferencję, jak go zobaczyłem za tą ławą, tym całym panelem, to wydawał się taki krępy, spory chłop, nie? No ale jak później zobaczyłem go na holu, no to jest bodajże nawet niższy od Konrada. Nie wiem, ile on waży, kostówki?
Tak, no coś w tym stylu, na pewno.
To też jest waga ciężka, no 93 kg jest MMA, nie? No to wiesz, no, <laughs> to jest waga ciężka, no.
Ja mam takie fajne pytanie challenge, bo jeden twój sekret odkryłem, także nie wiem, czy
Wariacie.
Jedziemy.
mogę... Nie no, muszę, no.
Sekret?
Denis jest bardzo przywiązany.
Sekret? Sekret takie dwie książki są.
Denis jest przywiązany bardzo do swojej fryzury.
O proszę.
I czy jeżeli... Ale dobrze powiedziałem?
A no, znaczy może nie przywiązany, no.
Czy jeżeli ja bym tę walkę wygrał, to Denisa obcinamy na łyso.
Dbam o nią, no. Na łyso?
Wow.
Na łyso, na zero.
Na łyso? Jaki w szoku, ty.
I tu u mnie na odcinku.
Tylko na łyso? <laughs>
Wchodzisz czy nie?
No pewnie.
Naprawdę?
Kurwa, ziomuś. Dwa razy nie musisz namawiać, słuchaj.
Panowie. Ale zakłady mają to do siebie, że musisz mieć coś w zamian, więc czego to oczekujesz od Konrad zapuści takie włosy.
O!
<laughs>
A Konrad brodę.
Ojej!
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 Nie,
No nie, no przybiłem,
Oj, oj.
spokojnie, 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 na szybko to wymyśliłem,
no muszę teraz.
Dobrze, panowie, to jeszcze raz.
spokojnie.
Skoro macie, to
No muszę.
Spokojnie, spokojnie.
mamy dogadane włosy kontra broda. Jeżeli wygra Konrad.
No to po raz drugi, nie?
Po raz drugi.
O.
Pięknie.
To w ogóle jest pytanie, nie?
Aha.
Ale chciałem, żebyś szczerze Konrad odpowiedział po prostu, nie?
Dobra.
No jedziemy.
I naprawdę szczerze odpowiedział.
Już nie wiem, co tam się zapytasz.
Jaki plan taktyczny masz na walkę?
<laughs> Naprawdę się pytasz?
<laughs> Tak.
Jak mogę odpowiedzieć?
Ja będę chciał obalać i ubijać w parterze.
To nie było skomplikowane, słuchajcie.
Ale to było szczere, no.
Cześć Justyna, do kogo masz pytanie?
To znaczy pytania jako takiego to nie mam. Generalnie jako fanka jakichś fejmów, wiadomo, że jako kobieta to lubię, jak się coś dzieje, jakieś dymy i tak dalej. No tutaj właśnie nic takiego się nie dzieje, ale wielki szacun dla...
No dobra, ale dlaczego to lubisz? Możesz oznajmić, dlaczego to lubisz?
No po prostu lubię, jak coś się dzieje, lubię...
Ale co, podnieca cię to?
Jest taka fajna piosenka Kenkego, nie pamiętam tylko tytułu.
Jo.
Tak strasznie,
Ostro od razu, Denis. Co jest?
Nie no, pytanie normalne, wiesz, że jesteśmy ludźmi, dorosłymi ludźmi, no to dlatego
strasznie.
Okej.
Nie, po prostu lubię patrzeć na to, jak ktoś tam się bije i jeżeli jeszcze ktoś jest, kogo widać w internecie i tak dalej, no to moim zdaniem fajnie.
moje pytanie było... Okej. No ja polecam ci, żebyś wybrała się ze mną gdzieś na jakiś after, może upolujemy jakiś klub, proszę ciebie, dyskotekę, jakąś dyskotekę upolujemy i
Cześć, wariata.
Wiesz co, jadę na galę właśnie na Katowice.
wjedziemy sobie w ochroniarzy, którzy tam będą stali. To będzie takie ostre, myślę.
Jasne, jadę na galę w Katowicach, nie?
Okej, fajnie, fajnie, może się poznamy.
Okej.
No spoko, spoko, tylko tam gdzieś stań na...
Okej, to na Instagramie prywatne wiadomości. Natomiast do czego dążyłaś, moja droga?
No dążyłam do tego właśnie, że wielki szacunek dla chłopaków za to, że po prostu potrafią rozmawiać tak normalnie, aczkolwiek no tak jak mówię, jakieś dymy by się przydały. No i tak jak mówię, jeżeli Mateusz jakby nie chce walczyć zawodowo w oktagonie, to ja mogę z nim wyjść, najwyżej będzie mnie nosił na rękach.
Fajnie.
Kurde, tu się umawia z tobą na randkę do klubu, żeby wlatywać ten, tutaj ja na rękach.
Ja chciałem dymy, to...
Jeszcze my się między sobą pozabijamy, Mateusz, ty.
To jeszcze Konrad coś musi, wiesz, dogadać z tobą.
Znaczy ja chciałem dymy, ale tutaj właściciele federacji się nie zgodzili.
To...
No
No naprawdę.
Co chciałeś?
także mówię, jestem na gali i z miłą chęcią poznam panów.
Chciałem dymy robić, ale nie zgodzili się właściciele. Naprawdę. Bo chciałem zaatakować Michała Cichego za 300 zł, nie chcieli mi wypłacić, więc...
Dobrze, jeszcze raz powiedz, przepraszamy, bo tutaj się zagadaliśmy.
Mówię, że jestem na gali w Katowicach, więc miło będzie mi panów poznać.
Dobrze, dziękujemy ci bardzo.
Dziękuję.
Chcesz kogoś pozdrowić na koniec?
Syna mojego, który jest fanem, nie powiem kogo, bo żadnych z tych dwóch chłopaków, a nie będę tutaj.
<laughs> Ale wariatka, dobra.
Ostatnie pytanie Denisa Labrygi, potem odbieramy telefon face to face.
Tego nie muszę czytać jeszcze raz przez telefon, bo to <laughs> pytanie jest śmieszne. Czy ty nie jesteś czasem z Radzikowskim i Abusem w związku?
No i rozgryzł mnie. No i poszło w świat. W związku byliśmy razem w Związku Radzieckim kiedyś. Na wycieczce szkolnej w 42.
Nie, sorry, słuchaj, szacuneczek cały, wiesz, o co chodzi, no.
I tak pchamy ten wóz.
Że żartowałem sobie, nie?
Konrad, słuchaj, bo nie wiem, czy ty pamiętasz, ale parę lat temu ładnych zabrałeś mi właśnie Kanapkę w szkole.
W Krakowie?
W szkole podstawowej. No nie, wtedy jeszcze to było w Łowiczu, teraz aktualnie no już mieszkam w Krakowie. Widzę, że coś tam zacząłeś trenować. Chciałem się ciebie spytać, czy może byśmy się jakoś sprawdzili po prostu, bo chciałem wyjaśnić całą tą sprawę.
To musisz, byku, bo ja nie chodziłem do szkoły podstawowej do Łowicza, ale dobra, ale możemy się sprawdzić, no ale to w co gramy? W karty, w warcaby, bierki, bijemy się.
No słuchaj, kurczę, no ja bym do ciebie napisał po prostu i byśmy jakoś wyskoczyli, nie?
Ty, a jakbym ci tą kanapkę oddał, to już byś była załatwiona sprawa?
Nie, no kanapka to może za mało, nie? Może jakbyśmy tam zbili pionę, jakbyś tam wziął swoją ekipę, Abusa na przykład, no to może bym tak pomyślał.
Ekipa na ekipę, tak?
No ale jak ja Abusa wezmę, to Abus ci kanapkę zje, to nie wiem, czy to jest sens.
<laughs> Siemano, Denis.
<laughs> No. Cześć.
Słuchaj, chciałem się ciebie spytać, kurczę, czy będzie ta walka i jak szybko z Denisem Załęckim?
Planowane jest na czerwiec, Denis o tym ostatnio na rundkach wspominał. W takich sprawach pamięci nie mam krótkiej.
A wiesz co, przepraszam, Denis mówił, że na czerwiec to jest Daniel Omielańczuk.
To przepraszam.
Okej.
<clears throat> Ochrona tu potrzebna?
Kupujcie pay-per-view.
Chyba nie, nie.
A to koledzy moi są też, wiesz.
Aha, zbieracie się na mnie, tak?
Zapraszam panowie do siebie i może być bardzo, ale to bardzo ciekawie. Dziękuję panowie za program.
Dzięki wielkie.